Siemka. Wtorek. Siedzą. Na zdjęciu widzieliście, tragedia. Mewka żółta mi się zadławiła. I niestety ta polska, nie? Deszcz spadł, ziarno się obkleiło, trochę spuchło. Jednak te krótkodzioby to trzeba pilnować. I mewki nie ma. Ale tego motylka polskiego też uratowałem ze trzy razy, bo też mu te krótkie to trzeba naprawdę uważać. Dobra, nie o tym mowa. O, tutaj młodziasz, młodzieniaszek zleciał. On ma nawet taką plamę na, na pleckach białą. Mój niebieski. Fajny ptaszek. E, wróciła biała. O Jezus, jaki katar. Te se leżą. Wczoraj, ale to wrzucę wam filmik, jak ona tam wróciła. Jutro ją wypuszczę jeszcze raz. Nie wiem, co mam z nią zrobić, bo... E, bo nie wiem, bo mam wszystko podkażane. Wczoraj sześć godzin. To jest z gołębnika na górze. Od wiosny niesprzątane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć i pół worka. Sześć godzin sprzątałem. Przedwczoraj sprzątałem te trzy gołębniki. Ten, u wiedeńskich, u Widymów pięć godzin. I dzisiaj e, sprzątanie z odkurzaniem, nie? Gdyby nie maska, to nie wiem, czym to przeżył. <laughs> Cały biały, tylko oczy było widać. Ten oczy, no. Tyle pyłu. Wczoraj odkażałem wirkonem. Nie, przed, no, przedwczoraj sprzątałem u tych, tych trzech gołębnikach, to odkaziłem wirkonem. Wczoraj padał deszcz, to sprzątnąłem tam na górze. I też odkaziłem wirkonem, a dzisiaj odkaziłem miteksem, nie? Chłopaki robią. Na razie nie mogę ganiać, ale parę dni zrobię. Tutaj wszystko też poodkażane. Wymyte, czyściutko, dachy wymyte, rynny podkażane pod hordami wszędzie. Progi wszystko porobione.
Miteksem. Jeszcze za jedna taka butla cała poszła. Tu miałem jeszcze trochę. To tu zostało, no to można powiedzieć, że jeszcze jedną zamówiłem, to w czwartek przyjdzie. To jeszcze raz może wypsikam. Wirkonem, no to wiecie, jak wygląda Virkon. Zaraz wam pokażę. O, całe tak, półtorej opakowania poszło Virkonu. Coś takiego. O, wszystko się poodkażało. Jeszcze tutaj mokre jest. Do pojników saftę, żeby się też wszystko po pojniki poodkażały, gołębie. A tak to to sprzątane, a zobaczcie, kupelki. Wszystko w zdrowiu. Czasem niektóryś prychnie, kichnie, ale to wiecie, jak u gołębi. I jutro może mi starczy czasu. Mam teraz urlop, to dlatego pierwszy dzień urlopu wczoraj to widzicie. Kupę roboty. Kupę roboty zrobione. No tu też wszystkie kupelki, wszystkie półki pozamykane, jak widać. Nie ma nic. Prawa tu wchodzić. Tylko te dwa są tutaj otwarte. I, i, i nie ma. U wiedeńskich też tylko tu dwa młode. Wszystkie już wychodzą, dwa młode tylko są. Jeszcze takie. O. Tego karmię, podkarmiam. Dobrze, daję sobie radę. Widać łyse, pierzą się. O. Łyse konie. Wszystko, mówię, wypsikane, wy... Aż mnie w nosie tym mi, miteksem. Dzisiaj miteksem też podłoga cała. Wszystko. Ale zapaszek. Och, aż gołębie. No, szkoda żółtej, trzy młode zostawiła po sobie. O, wszyściutko po... Wczoraj wszystko poodkurzałem. Jeszcze tu jest taki. Poodkurzane, po wszystko wyskrobane do czystości, podkurzane, ale zobaczcie, i tak tych piórek jest. A jutro będę może robił pod wolierą, tam przerobiał. O, pod tą tam wolierką przerobię coś po swojemu, bo wymyśliłem.
Wszystko mokre, widać podłoga ciemna. Zaraz wam pokażę. Nie wiem, nie wszyscy oglądali, jaki ja ten odkurzacz miałem. O, ten odkurzacz, co kiedyś kupiłem w tym, w Lidlu. Tą szczotką. Tato robi robotę, to wam mówię. Na kółeczkach. W półkach wszystko elegancko. Teraz wam puszczę jak ten, e, jak pocztowa przyleciała w ten dzień, co ją wypuściłem, ta biała. Na drugi dzień jak przyszła rano. I, i jeszcze dla, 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 dla Bartka z Pabianic, <laughs> do czego chłopakom był potrzebny dźwig. Już puszczam wam. Zobaczcie. siedemnasta. Godzina siedemnasta. Biała przyleciała. O, siedemnasta. Zobaczcie. O, poszła. Widzicie? Jednak przyszła. Teraz się zerwała. O, to na jutro tu przyjdzie. Obleciała, nie znalazła domu i wróciła. <laughs> I z powrotem się zerwała. No na razie. Zobaczcie, poniedziałek, ósma rano. Dźwigi, nie dźwigi. Dekarze naparzają. Pocztowa przyleciała. Ale ona jest taka płocha, nie? Sypnę ziarna. Zobaczymy, czy wejdzie. O, idzie do jedzenia. Widzicie, gołębiowi jak się spodoba, to, to będzie siedział. Można go trzymać dwa dni. Roczna samica. A idzie.
O. Złapę ją. I zamkniemy do klatki, bo ona będzie tu siedziała. Ale zobaczcie, ale to jest płochy gołąb. Zobaczcie, zerwie się. I ciach. Ale ona tu przyjdzie. Macie. Siedzą dachy, muszę umyć. Brud w dachach. W rynnach. O, idzie z powrotem. Dobra. Tak idzie. O, zobaczcie. Siada. O, tutaj. Taki bąbel. O, tam lata. A tam czapla. Zobaczcie, naparzają, walą. Ona tam jest. O, o, o. Zobaczcie. Tutaj siada. O, widzicie? Nie widzicie. O, tu siada do mnie. Z powrotem. Zaraz usiądzie, to wam jeszcze ją nagram. Ona jak już raz przyszła, drugi raz przy... wczoraj była, wypuściłem gołębie. O, tutaj już nisko. Nie, też się zerwała, co, co tam na tym filmiku wam wrzucę. I teraz przyszła drugi raz. O, tutaj chodzi. Widocznie jej się tu spodobało. Jak tu zostanie, to będę musiał ją odrobaczyć. Chyba i wszystko jej dać. O, i u sąsiada na dachu. Narka.
I widzisz, Bartku, do czego dźwig był potrzebny? Do dachówki. Sprytnie. A te se siedzą. Trypełki. Uff. I tak. No, pocztowa widać, że jej się tu spodobało. O, jeszcze tego muszę przerzucić. Bąbeleczkę. Niektóre kichają, prychają po tej dezynfekcji, ale ja też. Matko Boska. O! Ja tu nagrywam, a zobaczcie. Tu chodzi moja nakrapiana, a tam nakrapiany siedzi jakiś obcy. O, widzicie? Ale aż oczy mu się przymykają. O, jaki obcy siedzi. Młody. I to tak jest. W rynnach czysto. Czyściuteńko. Dachy podkażane. Wszystko. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. A, głodny nie jest. Jutro wam nagram tą pocztową. Nie wiem, co z nią zrobić. O, wory. <laughs> Sąsiadowi obiecałem. Takiemu trzeciemu. O, tu mój pocztowy. O, o takich bidów łysych. No wychodziło, ale wszystko żyje. O, młode takie. Kapciate. Nie chcę. Samczyk.
Jakiś samczyk. Widać kawał grzyla. Może wejdzie, to wam jutro nagram. Kurde, żeby teraz będę musiał pilnować, bo żeby mi do gołębnika nie wszedł. Nie lubię takich sytuacji. No mówię. Tego muszę też przerzucić. Szkoda tej żółtej, ale widzicie, takie krótkodzioby, o tak, ten motylek. To trzeba pilnować, bo to... Mi też się ziarno skończyło, to takiego grubszego już mi się nie chciało mieszać. Sypłem deszczu trochę, zamokło, no. Przykleiło się i trup. A to fajne. Co ja tam wam jeszcze chciałem powiedzieć? No, drugi dzień urlopu. Przepraszam, ale za te smarkanie, ale mam astmę oskrzelową uczulony, ale ten środek na owady Mitex niby na stałocieplnych nie działa, ale działa. Bo kichałem jak... O, ładny motyleczek. O, co to? Jaskółeczki już robią pipip. Jak robią pipip, to zaraz jaszcząbek. Macie. No wszystko chodzi, pierzy się ładnie. W rynnach aż się rynna zapchała tam przy końcu. O Jezu. Maskę. Rzucę wam zdjęcie. Wszystko jest jeszcze o... E, ten niegłodny. To jest fajne. Nie? Fajny jesteś, bez sztusika. Samiczka. Matko. Umrę. Tutaj też wszystko wysprzątane. Czyściuteńeczko. Narobiłem się, wam powiem. Dwa dni wyjęte z życiorysu. Jutro już będzie trochę lżej. Pokoszę trawę. Zaraz żonie pojadę zawieźć obiad do pracy. I no jeszcze tam w półkach poznajdowałem tych pojemniczki, to pomyłem, wyschną, schowam. No i co pocztowa ja mam z tobą zrobić? Napiszcie, czy ją zostawić, czy co. Bo jak coś, to bym musiał jej dać jakieś tabletki, odrobaczyć ją.
No i ją tu przytrzymać chwilę, bo widać kubki zdrowa niby, ale wolę nie ryzykować. Tam coś. O, zobaczcie. Psy wykopały dziurę. Wtedy stamtąd wyciągnęły szczura na pół zdechłego. A wam powiem, że, że tego szczurka, co wam nagrałem, to, to tak. O, te to trzeba uważać, żeby nie nadepnąć. To trutka leżała, nic nie brało, teraz znowu zeżarło trutkę. Trzy razy taką sporą ilość nawet, to wam powiem, że coś galantego. To musi być. O, mewki zostawiła po sobie. To mi te dwie falowe, muszę je tu przenieść. No i tyle, taka ta historia. No i psy tam kopią i znowu wykopią. Pewno już się nażarł i zaraz dechnie. I znowu trutka będzie leżała, później nic nie będzie brało. Aż pewnego dnia znowu będzie ginąć i tak w kółko, i tak w kółko. Jesień. Tym jeszcze sypniemy. Te też mają wysprzątane. Półki pozamykane wszystkie. No ładnie. Pod rusztem wszystko w najlepszym porządku. O. Gołębie się smarkają tak jak ja. Coś jednak to działa. Wszystkie wentylacje. Tam widać półeczki. Wszystko wy pozamykane. O, ten już się nauczył. O, tutaj fajna taka kapciata jest. O, ta. Tych kapciatych to mam fajnych. Jest parę sztuk. O, tu. Nie wiem nawet, czy wszystkie. Ten pocztowy mi się najbardziej podoba. Dobra, bo was zanudzę. Taki filmik, więc subskrybujcie kanał. <laughs> A ja wam nagram tą białą, nie wiem, pomyślę. Chyba i dam tabletkę T K K. I tyle. W czwartek przyjdzie jeszcze raz, to ten Mitex to jeszcze będę odkażał chyba jeszcze raz. To działa naprawdę. No tu wyloteczek. Dobra, trzymajcie się wszyscy i komentujcie, no. Na razie.